Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj ostatni już przed świętami odcinek, bo już nie dam rady jutro nic nagrać. No i tak, dzisiaj przygotowałam, nawet nie wiem ile tutaj jest. Wiem, że na pewno są z 10 sztuk Kocham Zimę, tej nowej zdrapki, bo u mnie premiery jeszcze nie było. Mam tutaj jedną na dobry rok. No i świąteczne odliczanie, czyli takie trochę nawiązujące wszystko do zimy, do świąt. I tutaj dostałam piękną kartkę od życiowego doradcy i zdrapuni. No jest piękna, nie widać chyba na filmie tego efektu, może trochę widać. Przepięknie się błyszczy, jest przepiękna. No i zdrapunia i życiowy doradca wysłali mi taką piękną kartkę. No naprawdę było to dla mnie dosyć spore zaskoczenie, bo wyciągam tak z tej skrzynki i tak myślę, kto to jest? O, za chwilę mnie olśniło, no bo się nie spodziewałam, nie? <laughs> Za chwilę mnie olśniło właśnie. <laughs> Więc wiecie, było to takie zaskoczenie. A w tej karteczce znalazłam od nich, zobaczcie, zdrapki! <laughs> Także świetnie, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Naprawdę nie spodziewałam się tego. To było bardzo miłe z Waszej strony. I myślę, że właśnie od tej owocowej eksplozji sobie zaczniemy. No i zobaczymy. Ja już sobie ją, tak jak widzicie, troszeczkę przygotowałam, żeby było szybciej. No i lecimy. Już miałam wczoraj nagrać ten odcinek, ale wróciłam taka zmęczona, słuchajcie, że po prostu padłam, naprawdę. Czyżby tu było pusto? Pusto. Dobra, będę sobie może odrywać. Moje paznokcie, słuchajcie, wyglądają w ten sposób. Dzisiaj miałam ostatnią dziewczynę na paznokcie i dzisiaj w nocy będę robić sobie. One mają prawie 6 tygodni. Wygląda to strasznie. To kiedyś było białe w ogóle. <laughs> Ale od tych wszystkich preparatów mi pożółkło. Masakra, ale że one się jeszcze trzymają, to jest w ogóle mój sukces. Dlatego zostawiłam siebie na sam koniec, bo mówię i tak jak tam robię komuś, to i tak sobie jeżdżę pilnikiem po swoich, więc wolałam tego uniknąć. No i mówię, zrobię sobie na samym końcu. No i noc dzisiaj będzie długa, coś czuję. Ale jakieś inspiracje tam zaczerpnęłam od wszystkich dziewczyn, więc może coś fajnego wymyślę. <laughs> I pusto. Dobrze, kolejna. Tam mam fajny kolor. Bardzo wyraziste są te napisy, wy tego pewnie nie widzicie.
O, linia tu. Fajnie. Kiwi. No i dobra, co my tu mamy? O, tu mamy dwie linie. Boże, jak ja to mogłam przeoczyć? No ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. 3 i 6, 9 złotych. Wow. Mega, fajnie. Zarąbiście. O Jezus. Zmęczona już dzisiaj jestem, serio, jest dopiero 12 w tym momencie, ale mam już dosyć. A cały dom muszę swój posprzątać. I pomóż ubrać mamie choinkę, bo ja choinki nie będę miała, nie będę miała nic świątecznego w domu. Ja mam gdzieś te święta w tym roku. Pewnie wiecie dlaczego. No ale mamie chcę pomóc, bo w ogóle zaginęły im bombki. To jest najlepszy hit. Zaginęły im bombki, nikt nie wie, gdzie są bombki. No i wczoraj kupiłam jakieś tam parę sztuk, żeby ich wspomóc. <laughs> Kupiłam dzisiaj wstążki, także pójdę je zawiesić i jakoś uratuję te święta. O, tutaj jest linia. Ekstra. No i mamy 3 złote. Super. Boże, co ja robię? Ej, nie, słuchajcie, coś mi się pomyliło. <laughs> Dwie, a tu były 3 przegrane, nie? Tak, 3 przegrane i 2 wygrane. Dało nam to 12 zł, było tu 5 zdrapek po 3 zł, to było 15, a 12 mamy wygranej, czyli jest całkiem zarąbiście. <laughs> Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Naprawdę, bardzo to było miłe z Waszej strony. No, <sighs> naprawdę, bardzo. Teraz kocham zimę, to jest premiera u mnie, można tak powiedzieć. <coughs> Boże, przepraszam. <coughs> Zdrapka za 2 złote. Nie wróżę jej jakiejś kadencji dłuższej u mnie. No ale jak premiera, to premiera. Co my tu musimy... Aha, nasze wygrywające liczby to są tu, rozumiem, te dwie.
32 i 24. <coughs> Ogólnie szata graficzna mi się... Boże, coś mi do gardła wpadło. Ogólnie szata graficzna mi się bardzo podoba tej zdrapki. Ale nie wiem, czy mi się podoba jej zawartość. Przegrana. Patrzyłam, jakie tam są numerki. Wow, jest wygrana. I jest druga wygrana, słuchajcie. I jest trzecia wygrana. Czwarta i piąta. Raz, dwa, trzy, dwa, cztery, sześć, 8, 10. No nie, dycha poszła. Ekstra. Słuchajcie, ja na te zdrapki wydałam 20 zł, a tu już się dycha zwróciła. Mega. 26 i 29. Ło, mamy kolejną wygraną. O, patrzcie, co tu się dzieje. <laughs> 3 wygrane. 4 i 5. Patrzcie, co tu jest. 4 złote. 4 złote to jest już 8. 12. 16 i 20 złotych. Wow. <laughs> Ja nie mogę. A tak zwątpiłam w tą zdrapkę. No jednak słuchajcie, premiery mi ostatnio służą. Nie ukrywam, 3 dychy już mam. Coś niesamowitego. <laughs> Bo na te zdrapki swoje wydałam 20, 40, 55 złotych. Wow. Mega. Co to się stało? <laughs> Może taka głupia kwota, ale naprawdę mnie to cieszy, bo wiecie, u mnie z premierami bywało różnie, a tu nagle taki sukces. Wow, świetnie. Spodziewałam się tu jakichś może 4 złotych najwięcej w tych wszystkich zdrapkach. A tu zaskoczenie jest. <laughs> To mogę sobie teraz na luzie te tutaj drapać. No i tutaj też pusto. Jeszcze chyba 4 mamy. 17 i 25. No i też pustak.
I tutaj jest również pusto. No i dalej. 23 i 16. No i kolejna. Ja w ogóle sobie tu sprawdzę. Aha, czyli to był czwarty stopień. Wow, to już byłam blisko tych 70 tysięcy. <laughs> 19 i 25. No i pusto. Dobra. No to super. No na dwie dychy, trzy dychy mi się zwróciło. To jeszcze zarobiłam, także słuchajcie, no mega. To zdrapka, nie spodziewałam się tutaj tych czwórek. Myślałam, że tu też będzie dyszka, no ale super. No to teraz na dobry rok. No i szukamy dwóch takich samych kwot najpierw. O, dwie dychy. No patrzcie. <laughs> Ja to jednak jestem. Ostatnio gdzieś tak jeden taki był odcinek, gdzie mi nie poszło, ale tak ostatnio w miarę się to trzyma jakoś kupy. No super, dwie dyszki tam się trafiły. Dzwoneczek? No nie ma. A tu choinka? Też nie ma, no szkoda. Ale nie można mieć wszystkiego. Matko, gdzie tu ten numer? O, jest. Ale pani i tak na CP nie będzie szukać, pomimo że pokażę jej palcem, także spoko. <laughs> Dobra, 5 dyszek już jest. No i teraz lecimy z naszym świątecznym odliczaniem z numerem 4. Sama sobie tą zdrapeczkę wybrałam. No i szukamy prezentu. 3, 4, 5. Boże, co ja drapię? Gdzie jest ósemka? Gdzie jest ósemka? 1, 2, 3. No gdzie jest? Ej, czy ja coś źle podrapałam? Czy mi się coś już pomyliło, bo ja nie wiem. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, nieważne. <laughs> Boże, zawiesiłam się.
I teraz tak, 21, 22, 23 i 24, no pusto. Szkoda, ale słuchajcie, nie ma tego złego, bo tak jak mówiłam, miałam tutaj zdrapki za 55 zł, a zwróciło mi się 20, 40, 50. No to czego chcieć więcej, no. 5 zł na minusie to jest... Ale przecież jeszcze mam na plusie, bo jeszcze mam owocową eksplozję, którą dostałam od Zdrapuni i życiowego doradcy. Także słuchajcie, mega draping, naprawdę. Ja jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. No i chciałabym Wam wszystkim życzyć zdrowych, wesołych świąt w rodzinnej atmosferze. No i dbajcie o siebie, szanujcie się, bo to jest najważniejsze. Nie wiadomo, w jakim gronie spotkacie się na następny rok, także życie jest tak niespodziewane, chyba to dobrze powiedziałam, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, dlatego spędźcie je z najbliższymi te święta. No i udanych prezentów oczywiście, nie? Może jakichś fajnych, dużych wygranych w zdrapkach. <laughs> Ja to często sobie w święta kupuję zdrapki i sobie drapię dla przyjemności. Także wiecie. <laughs> Jeszcze raz wszystkiego dobrego dla Was. No i trzymajcie się ciepło. Cześć!